Witam serdecznie. Słuchajcie, chcieliście... Au. Yy, chcieliście czegoś takiego jak auto wjeżdża, świeci się check engine, coś się dzieje z pojazdem i żeby na żywo od razu na biegu wam nagrać. No to już wam pokazuję i nagrywam. Skoda Fabia przyjechała jeden cztery benzyna, yy, miga check engine i chodzi jak na trzy gary. No oczywiście co? Będziemy mieli wypadanie zapłonu cylindra drugiego, tak? Bo tutaj mamy na komputerze wyraźnie. Oprócz tego masa innych błędów, jak sonda, E G R i tak dalej. Pani jest bardzo szczęśliwa z tego auta. Bardzo szczęśliwa, właśnie nam opowiedziała, bo tydzień temu to auto dopiero wyjechało z warsztatu. Czy tam tydzień temu na lawecie jechało do warsztatu. Co robiono? Wycinano immobilizer. I okej, nie ma sprawy. Tylko zobaczcie na jedną rzecz. Patrzmy mi tak ładnie. Zobaczcie na te przewody. Jak one tutaj są puszczone i zaizolowane. Do tego miejsca, potem już mamy gołe przewody tam dalej. Cała to tutaj instalacja. Mm, ja mam trochę słabe oświetlenie, ale Marcel nam się postara o tą na klapę. Zobaczcie, to wszystko tutaj. A, czekajcie chwilę, wezmę lepsze światło. Dobra, mamy piękne światło. Co ja mówiłem o tej głównej instalacji, która idzie do sterownika. Cała, całe to korytko jest tylko tak rzucone byle jak. E, jak możecie zauważyć, to tutaj wyklejenie, bo to tylko wyklejanka jest, nic innego. To podejrzewam, że Marcela córka lepiej wykleja. W niczym to nie zabezpieczy. Akumulator, słuchajcie, był przyczepiony na taką super obejmę. Patrzcie, jaka piękna obejma, czyli trytytka. Tutaj mamy masę pociągniętą od silnika. W ten sposób, puszczoną do akumulatora i oczywiście co? Przewód masowy tam sobie pod linkami biega i zahacza cały czas. Dobra. Wypadanie zapłonu to zaraz wrócimy do tego. Tutaj teraz mamy następną rzecz. Tutaj macie przewód do dodmy. Też posklejany taśmą świeżutką. Ta sama taśma, podejrzewam, że to ten sam mechanik robił. Tu obejma. I teraz tutaj macie czujnik. Jeden przewód sobie dynda jako antenka, nie wiem, pewnie zdalnie sterowany. A drugi przewód tutaj jest połączony. Tu jest łączenie przy końcu. Biegnie sobie po całym silniku, całym, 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 całym. Tu, tędy, tędy, tędy. I wepchnięty tutaj do masy. No to jest już bez sensu. No, takie niuanse. A jeżeli chodzi o wypadanie zapłonu na drugim cylindrze, no to oczywiście co? Wykręcamy świecę. Sprawdzamy świecę. Ja jeszcze wyciągnąłem ten przewód, bo mi się tu nie podobał. Dlaczego? Zobaczcie. Ktoś tu jakiegoś termokurcza dał, czy coś. Marcel potrzyma. I zobaczymy, co tu się dzieje.
Hmm, nic się nie dzieje. Z tym się akurat nic nie dzieje. Dobra, czyli ten przewód najprawdopodobniej będzie sprawny. Zaraz go sprawdzimy miernikiem. Jego miernikiem sprawdzimy sobie, ale gdzieś tu jeden przewód widziałem, przetarty był. Czy mi się zdawało? Może mi się zdawało. Dobra, wykręcimy świecę na... Dobra, na sam przód wykręcimy świecę, zaraz spróbuję podmienić. Jeżeli będzie poprawa, no to wymienimy komplet świec. No, dobrze, słuchajcie, świecę wykręciliśmy. Tu jest ciemno po to, żeby wam pokazać, czy jest iskra. Zobaczcie, jest tu świeca, jest świeca. Zakręć. A jak ci powiem, że jest też?
Jak teraz jest, a wtedy nie było?
No. I co ty na to?
No przewód ruszyłeś dlatego.
Dawaj.
A za chwilę go ruszysz, nie będzie działać.
Dobra. Była. No to do dupy. Ale była taka dosyć słaba. Dobra, a teraz zamieniliśmy na inną i zobaczmy, jaka tu jest. Ok. No. Dobra, zobaczcie, jak ten silnik pracuje. Dobra, możesz zgasić. Dalej mamy wypadanie zapłonu na drugim cylindrze. Świece wymienione. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w tym silniku nie przychodzą takie. Takie nie przychodzą. Przychodzą w pojedynczym. Eee... Wymieniamy przewody, dlatego że ja już sprawdzałem ten jeden przewód na drugim cylindrze. On raz styka, raz nie styka. Dobra, wymienimy je i zobaczymy, jak będą chodzić. Dobra. Skoda. Odpal jeszcze raz. Nie, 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 nie. Aha, to, to poczekaj sekundę. Dobrze, słuchajcie, Skoda. E, tutaj na drugim cylindrze było wypadanie zapłonu. Po pierwsze, świece były nie te. Tutaj mamy te świece z trzema elektrodami, a do tego samochodu nie przychodzą. Tu przychodzą normalnie jednoelektrodowe. To raz, a dwa, e, przewód był czaśnięty na drugim cylindrze. Ten przewód. Za pierwszym razem nie złapałem za kamerę, ale jak go podpiąłem sobie tu pod świecę i położyłem, nie było iskry. Dopiero za drugim razem ta iskra się pojawiła. Czyli jak tym przewodem drugim ruszałem, to raz była, raz nie była. Okej, no i oprócz tego tamte też były świece, yy, przewody w ogóle nie do tego auta, bo jak widzicie, tu przychodzą z taką plastikową płytką. Dobra. Odpal.
No i jeszcze. Okej, no to to mamy. Śmiga, jest ok. Dobra, to tak na szybkiego chciałem wam pokazać, bo nie wiem, was to interesowało. Tu mamy teraz, że system jest ok, nic się nie dzieje. Wszystko jest w porządku. Czeka nie ma, poduszka tylko świeci, no ale na to zlecenia nie było. Dobra. My składamy tą resztę. Pani już zadowolona siedzi tam. Oczywiście no nie będę pokazywał klientów, ale pani jest zadowolona, widzę. Tak? Zadowolona pani? Oczywiście, dobra. A cenę to poza kamerą powiemy. A jeżeli chodzi o satysfakcję, no dlatego pewnie klientka jest zadowolona, no bo słuchajcie, tu się naprawdę, tu się czeka, tu się czeka, a pani się jakimś cudem udało od ręki po prostu dostać do nas. No ale dobra, co się nie robi dla was. Pozdro. Dobra, mieliśmy trochę wcześniej dzisiaj skończyć, ale jak zwykle wyszło. E, widzę, że kolejka nie obowiązuje chyba na tym warsztacie. Bo Marcel wyszedł, pani się do niego uśmiechnęła, bardzo sympatyczna pani, pozdrawiamy. Właścicielka, e, właścicielka Skody. Skody Fabia, tak, pozdrawiamy serdecznie, niech jeździ, niech służy. Szybka naprawa dosyć była.
A z tej klocki są.
Mam świetny humor dzisiaj, naprawdę mam świetny humor. Co, przystępujemy do następnej naprawy. Oczywiście, co to mamy? Berlingo. To Berlingo, gdzie ten zaciek, tak, e, zacisk ciekł. Tu, jak możecie zauważyć, stąd wycieka zacisk. Ciekawe, czy mnie teraz też zhejtujecie, że Max Gear nie. No to jak Max Geara nie chcecie, to te będą lepsze? Rap breaki? Mam nadzieję, że będą lepsze, co? Nie będziecie już krzyczeć na mnie, że biorę teraz coś innego jak Max Gear. Biorę Rap breaki, ale uwierzcie mi, słuchajcie, to jest wszystko to samo. Nie ma znaczenia, czy to Rap Brake, czy Max Gear, czy cokolwiek takiego. No oczywiście T R W byłoby najlepsze, tylko że T R W kosztuje ile? Takie T R W kosztuje? siedem, osiem stów? No. Słuchajcie, jeżeli ja mam to wziąć, wyczyścić, wytłumaczę wam jeszcze raz na spokojnie. Bo piszecie do mnie, że jak to jest. Eee, stare do starego części sto złotych, regeneracja sto złotych, a nowe sto sześćdziesiąt złotych, a montaż, demontaż. Czy ja mam zdemontować ten stary i założyć ten nowy? Liczmy, że to jest montaż, demontaż sto złotych. Tak? Plus ten zacisk, nie wiem ile on kosztuje, około dwieście złotych, coś takiego kosztuje. Nie, nie pamiętam. Czyli mamy zacisk dwieście złotych plus montaż, demontaż sto złotych. No to mamy trzysta złotych, tak? Za to. Teraz jak ja mam zdemontować ten Czyli mamy montaż, demontaż stówę, zestaw naprawczy, bo tutaj cieknie z ośki, to będzie droższy zestaw, będzie kosztował około stu czterdziestu do stu trzydziestu złotych, czyli już mamy dwieście sześćdziesiąt złotych, tak? I naprawa jego ze stówę, to mamy trzysta sześćdziesiąt złotych. Jest klient trzy, sześćdziesiąt złotych w plecy? Jest. I ja mówię cenę bez szkiełkowania. Bo jeżeli ja mam zrobić z niego taki sam jak jest tamten, tamten, wrzucając go tam do kabiny, potem go kurczę, e, co, no trzeba zabezpieczyć antykorozyjnie i tak dalej, tak? To, że on jest aluminiowy, no co mogę wam powiedzieć? Wszystkie, czy to T R W, czy te, no nie są zabezpieczane. Ja jak już robię, to zabezpieczam je antykorozyjnie, nawet aluminium, żeby ono się nie utleniało. No to też muszę wziąć sobie ze sto pięćdziesiąt złotych, tak? Czyli już w ogóle będzie kwota kosmos. Dlatego przeliczałem to, sprawdzałem, uwierzcie mi, taniej wyjdzie kupić taki zacisk. Mamy na to gwarancję, nie wiem, rok, dwa lata. Jeżeli coś się dzieje, no to się wymienia, oddaje i bierze się następny. Dobra, my montujemy, abyście posłuchali mojego gdarania. Okej, Marcel jeszcze drugą stronę zdemontował, bo się okazało, że klocków nie było. Jakimś trafem nie zauważył w dniu wczorajszym, że po prostu klocka nie ma. Ale dzisiaj szybko to wypatrzył, poleciał jeszcze szybko po klocki, zakładamy nowe klocki, wymieniamy ten zacisk. Odpowietrzamy układ hamulcowy i auto będzie mogło wrócić na drogę. Działamy. Dobra, Marcel już tutaj wymienił klocki z tej strony. Składa ten zacisk. Są wymienione, są wymienione. Składa zacisk i zaraz będzie przechodził do następnego zacisku. Także tutaj dosyć szybka robota. Pamiętajcie, żeby sprawdzać te prowadnice, czy one pracują. To jest ważna rzecz. Te tutaj prowadnice. One muszą leciutko, zobaczcie, one muszą tak leciusio sobie pracować. I tak samo jak tu klocek wchodzi Wam. E, zaraz znajdę nowy, czekajcie, weźmiemy nowy klocek, Wam pokażę. Mm, układ hamulcowy jest taki, tak skonstruowany, że to musi wszystko leciutko chodzić. Nie ma prawa tu chodzić po prostu coś ciasno. I teraz mam. Ta strona jeszcze nie była czyszczona, <clears throat> ale o, zobaczcie, chodzi leciusio, tak? On musi się tu przesuwać bardzo delikatnie, nie ma mieć o nic zaparcia, podparcia, ani nic. Oczywiście też nie ma prawa latać, tak? Ale ma chodzić sobie naprawdę gładziutko po to, żeby właśnie nie blokowało układu hamulcowego.
Mamy przełożony już ten zacisk. I coś wam chcę teraz powiedzieć. Słuchajcie, mam tutaj z tyłu za sobą klienta tego pojazdu. Nie będę pokazywał absolutnie klienta. Tak najeżdżacie, bo tam zamontowałem wcześniej Max Geara. Tutaj pewnie będziecie najeżdżać, że Rapida. On kosztuje coś koło dwieście złotych. Tak jak mówię, nie pamiętam, ale koło dwieście złotych. Mogę założyć, fabrycznie nowe przychodzą T R W. Zgadza, zgadzasz się na montaż T R W za siedemset osiemset złotych? No. Czy wolisz ten za dwieście złotych? Jest to nowy, jest gwarancja tam rok. Coś się stanie, to oddamy na gwarancję, tak? Uwierzcie mi, żadne z tych zacisków, czy to Rapidy, czy Max Geary, czy tam jeszcze ktoś inny coś innego produkuje, nie przyjechało do nas na żadną reklamację. Nie wiem, czemu tak piszecie, że to są takie shity i takie badziewia, że wy tylko reklamację robicie. To albo coś źle montujecie, albo źle wam dobierają części. Bo nie ma takiej możliwości. Słuchajcie, no zacisk to jest... Ogólnie hamulec jest bardzo prostą rzeczą, tak? Jeżeli robisz to dokładnie i sprawnie, to jest to bardzo prosta rzecz. Wszystko musi przede wszystkim wchodzić delikatnie. To macie po prostu jednym paluszkiem sobie wciskać i wyciskać. Jeżeli tak chodzi, <clears throat> zobaczcie, Marcel teraz, o, klocki wyjął. Podejrzewam, że będzie wyciągał sprężynki, tak? Dlaczego wyciągasz sprężynki?
Żeby to wchodziło.
Żeby wchodziło. A co się działo przed chwilą? Klocek mu nie wchodził, po prostu. Chciał ręką włożyć, nie wchodził mu ten klocek. Jeżeli nie wchodzi, to nie na siłę, nie zostawiacie w ten sposób, tylko bierzecie i to po prostu udrażniacie. A na dziewięćdziesiąt procent będą te blaszki po prostu albo podgięte, albo będą zabrudzone. Bo słuchajcie, no niestety, auta jak się zużywają, to nie zużywa się to, że po prostu auto od razu już się rozpada na części pierwsze, tylko zabija je brud. Czy to brud w silniku, czy to brud na układzie hamulcowym. Brud jest niepożądany, jeżeli chodzi o części samochodowe. A niestety, no, pojazdy jeżdżą tak jak jeżdżą, no, mamy takie drogi, jakie mamy drogi. Niektórzy jeżdżą po polach, po łąkach i się coraz bardziej za, zabrudzą i się to zużyje. Także widzicie, ja się przed chwileczką klienta zapytałem i poprosiłem go, czy mógłby mi odpowiedzieć na to pytanie. Czy założyłby tutaj oryginały? Oryginały to są T R W. Pytaliśmy się, siedemset osiemset złotych na auto. No i teraz napisz jeden z drugim, czy byście to założyli, czy raczej byście założyli coś za dwieście złotych. A teraz jakby wam przyszło wymienić prawą i lewą stronę, to wymienicie sobie za tysiąc sześćset złotych przykładowo, czy tam, no tysiąc sześćset niech będzie. Czy wymienicie za czterysta złotych? Przecież za te tysiąc sześćset złotych, co byście mieli tutaj wymienić, to wy macie na cały komplet samochodu. Dobra. Dobra, mamy zacisk wymieniony. Oczywiście standardowo odpowietrzamy go. Dlaczego w ten sposób, że odkręcamy i samoczynnie sobie leci? Dlatego, że to leci grawitacyjnie, słuchajcie. Oczywiście, że później i tak jeszcze odpalimy go na chwilkę. Naciśniemy parę razy i odpowietrzymy, ale w ten sposób najszybciej się odpowietrza. Grawitacyjnie. Dobra, zacisk zrobiony, wymieniony, klocki wymienione. To co? Berlingo na dół, jedzie do klienta, a klient jest zresztą obok. Ja się z wami żegnam i zapraszam do następnej naprawy. Pozdro!